Od tygodni premier Tusk obiecywał rekonstrukcję rządu. Jej data była przekładana, ale wreszcie naród się doczekał i ją dostał. Prezydent Andrzej Duda przyjął zaprzysiężenie nowych ministrów i od piątku rząd już w odświeżonym składzie ma ruszyć z kopyta, a przynajmniej tak obiecują.
Spory, starcia, jakieś polityczne rewanże, myślę, znacznie mniej interesują ludzi niż to, czy żyją bezpiecznie, czy żyją wygodnie i czy dotknięci są tymi podstawowymi, najpoważniejszymi zmartwieniami, o których przed momentem wspomniałem.
Premier na pożegnanie każdemu odchodzącemu ministrowi wygłosił laurkę, również tym najgorzej ocenianym.
Tu nikt, panie prezydencie, nie przyszedł dla nagród. Moi ministrowie, panie i panowie ministrowie od pierwszego dnia, także nowi dzisiaj, od dzisiaj, dobrze wiedzą, że w każdej chwili ich misja może zostać przerwana.
Wśród nowych ministrów nie znalazł się Czesław Siekierski z Polskiego Stronnictwa Ludowego, a jego miejsce zajął partyjny kolega Stefan Krajewski.
Doświadczony także we współpracy z, ze swoim dotychczasowym szefem. Jestem przekonany, że wleje też dużo nowej energii w działanie tego, tego resortu.
Zdaje się, że tą decyzją premiera najbardziej zdziwiony jest główny zainteresowany, czyli Czesław Siekierski, który jeszcze miesiąc temu przekonywał na korytarzach sejmowych, że jego pozycja jest bezpieczna.
Kto by tyle zrobił, co ja zrobiłem, kto by chciał tak ciężko pracować, jak ja pracuję i kto, kto jest lepszy.
Czy Stefan Krajewski jest lepszy? Pożyjemy, zobaczymy. Premier dostrzega, że coś ten rząd działa wolno, więc aby zintensyfikować działania, powołał Macieja Berka na stanowisko ministra nadzoru nad wdrażaniem polityki rządu.
Wspólnie z panem ministrem Berkiem i ministrem Janem Grabcem, szefem kancelarii, oraz zespołem ludzi, którzy, i to nie będą ludzie, wiecie, na, na nowo zatrudnieni, ale weźmiemy tych, którzy mają najlepsze predyspozycje, z którymi do tej pory współpracowaliśmy w różnych miejscach. I zbudujemy zespół kontrolingu i egzekucji tego, do czego się ministrowie zobowiązali.
Zespół egzekucji. Trzeba przyznać, nazwa, choć tylko robocza, to chwytliwa. Ale co dokładnie minister Berek będzie robił, tego nie wiadomo.
Będziemy mieć do czynienia z zabawą w berka, to znaczy, jak rozumiem, Donald Tusk nie wdraża polityki rządu, tylko będzie miał ministra, który będzie wdrażał jego politykę. Te wdrożenia to było takie słowo, które za komuny też funkcjonowało. Będziemy wdrażać, wdrażać.
To może oznaczać, że premier nie ma już siły na nadzorowanie ministrów. W takim razie chyba tańszą wersją byłaby emerytura.
Tak.
To kim będzie premier w tym rządzie teraz? No to jest dublowanie funkcji premiera. No premier jest chyba od tego, żeby nadzorować wdrażanie polityki rządu.
Ja też się nad tym zastanawiałam.
Jeśli on jeszcze musi mieć ministra do spraw nadzorowania wdrażania rządu, to znaczy, że co, Tusk wyjeżdża gdzieś i go nie będzie, a pan Berek będzie go zastępował?
Można z tego wyciągnąć wniosek, że jak premier będzie miał ministra od pilnowania ministrów, to on będzie miał dużo więcej wolnego czasu, który będzie można przeznaczyć choćby na oglądanie Tour de France. Bo tego wolnego i brakuje.
Pewnie nie macie państwo czasu, ja też za bardzo nie, ale wieczorem lubię popatrzeć na, na kolejne etapy Tour de France.
Zdaje się, że premier może mieć kilka priorytetów. Oprócz sportowych imprez zależy mu na zniszczeniu PiSu. W tym celu ministrem sprawiedliwości ma zostać Waldemar Żurek, który na walce z partią Jarosława Kaczyńskiego zjadł zęby.
W jakimś sensie symboliczną kandydaturą na nowego ministra jest kandydatura pana sędziego Waldemara Żurka.
Jest to przekaz skierowany dla najtwardszego elektoratu. Idziemy na ostro. Żaden pisowiec nie może spać spokojnie, ani kroku w tył.
Okręty spalone. Zostawiliśmy je na plaży i tak jak kiedyś Cortez, idziemy wyłącznie do przodu.
Eksperci, nawet kojarzeni z obozem władzy, jasno odczytują te słowa. Premier zapowiedział ministrom, że muszą docisnąć PiS do końca. Inaczej skończą w więzieniu.
Taki był przekaz, który Donald Tusk by, by, by dał swoim nowym ministrom. Znaczy, szanowni państwo, albo dojedziemy do dwa tysiące dwudziestego siódmego i wygramy te wybory i pozostaniemy u władzy, albo wszyscy się spotkamy w Berezie Kartuskiej.
Zdaniem publicystów rekonstrukcja ma jeszcze jeden cel. Dzięki niej media przez ponad miesiąc główkowały, kto będzie ministrem i to w jakim resorcie. A w międzyczasie temat na przykład migracji można było spokojnie zamieść pod dywan.
Powiedzmy, że to był jakiś serial, który przez jakiś czas się toczył. Jednych beznadziejnych wy, wy, wymieniono na jeszcze gorszych.
Rząd się odchudził z dwudziestu sześciu do dwudziestu jeden ministrów. W Radzie Ministrów zabraknie już między innymi Sławomira Nitrasa i to pomimo tego, że premier Tusk tak chwalił jego energię. Niestety dotychczasowy minister sportu to człowiek Rafała Trzaskowskiego, a w rzekomo demokratycznej partii miejsce dla wewnętrznej opozycji musi być ograniczone. A co symboliczne, na zdjęciu z nowymi ministrami zabrakło premiera Tuska. Pewnie wzywały go obowiązki. Może nowy etap Tour de France? Paweł Błoch, Republika.